Nie, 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 nie. Wy zostańcie.
Got
Tu się przemieszczę, zobaczyć. A, jest coś. Chyba jednym strzałem to rozwalę. O, właśnie. Dobra, to jest nawet.
all right.
Was wypakuję. Ty choć jeszcze jeden czołgusie. Tun, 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 tun.
Make up your mind.
Make up your mind. W sumie co mi zależy, to i tak jest przeciwlotnicze. Tu sprawdzę, bo tu wiem, że chyba u góry siedzieli. To odkryję sobie terenik.
Your forces are under attack.
Przy okazji dla moich artylerii będzie dobrze.
Make up your mind. I haven't got
Czy tu coś jest? Tu nic nie ma.
Should work.
Okej, tu nic nie ma, to jest dobrze. No, w sumie nie zaznaczyłem tego. Się produkują.
What?
Szybko, szybko.
Your forces are under attack.
To może tutaj gdzieś dam. To niech się zrobi. A tu coś widzę, że jakiś transporter sobie poleciał, więc sprawdzę, co to ma znaczyć. Dobra.
About time.
Trzeba to szybko rozwalić. Lećmy, lećmy z koksem. Czy tu coś jest dalej? Chyba nie. A jest. Nie, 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 nie. Co jest, co jest? Nie.
Your forces are under attack.
Zaskoczyli mnie. Więcej gazu. Chyba mi rozwalili. O. Jeden do gazu niech idzie. No, nie dziwię się. Czemu jest taka mała produkcja gazu? W końcu tylko jeden tu robi. Dobra. Jedź tu. Ty naprawiaj. Nie, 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 nie. O, tak. Ty jedź. Wypakuj się.
Trzeba tu uważać, żeby czasem nieoczekiwanie nie wpaść w działko przeciwlotnicze. O, ty jesteś. To cię może... Albo w sumie zaatakuję. Pięknie.
Should work. All right then. About time.
Okej, jestem. A to oznacza, że ktoś mi przerwał. No Radzie 2, poczekasz sobie tutaj. Duke Nukemie. Generale Duke. Generał Duke melduje na rozkazy, komandorze Sturmie. Zrozumiano. Masz rozpierduchę zrobić na całego, w całej przestrzeni kosmicznej. Strzelać, czołgusy! Czołgusy, rozjebusy. Czołgus, rozjebus. To było to samo. Żadna zmiana w przysłowiu. Dobra, czołgusy, jak tu jest sytuacja? Napraw tego. Piechota niech leci, chociaż w sumie to czołgi najbardziej będę używać. A po co to klikam?
Insufficient Vespene gas.
No i jak tam gaz? Gaz się robi.
What?
Dobra. Tu się wypakować. Co ja słów nie znam? Co to za przejęzyczenia? To jest niedopuszczalne. Może tu... W sumie dobra, co mi zależy, już się tu nic nie dzieje. Jedźcie, czołgusy. Tu jeszcze mogę wam kazać, żebyście się przebudowali. Dobra, a to rozwal. Nie! Żem w tak chujowej sytuacji zaczął strzał. No nie, jeszcze jeden. Dobra. Czołgi, chodźcie pomóc swoim pobratymcom. Robią się jeszcze jakieś? Nie. Ulepszenie dla Marinesa. W sumie mógłbym dwie wziąć. Zbrojownie, ale po co? Dobra. Dwójeczka. Ci się zajmą tymi, a czołgi niech tu podjadą i pooczyszczają. Bo nie będę noradem używać wszystkiego. Wjeżdżać tu.
W sumie też miałem niezły atak, ale lepszy jest ten, jeśli się rozłożą. No. Dobra. I świetnie. Dobra, tu przejścia nie ma. Lecimy dalej. Przy okazji mam już miejsce na kolejną bazę, ale nie będę tego robić. Mógłbym też użyć bombę nuklearną. Obiecałem, że wam użyję, może to zrobię. Chociaż jedną i wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda.
Insufficient Vespene gas.
Vespene gas. Dobra, niech jeden snajper sobie przyjdzie. O, tu wam pokażę.
Make up your mind.
Czy tu jest jakieś przejście?
Should work.
No, tu prowokuję ich do natarcia.
Time.
No dobra, pokażę wam, jak wygląda atak z atomówki. Tylko niech się to zrobi. Chyba będzie się długo robić. Nie aż tak. Ale za to dużo popa wpierdziela. O, tu jeszcze jeden jest nieponumerowany. Ty napraw to. Dobra, mamy już piękną grupkę czołgów. W sumie jakby tak powiedzieć, to Terrani jako jedyna z ras ludzi mi się podoba. Mam tutaj na myśli, mówiąc o rasach ludzi, wszystkie gry strategiczne. Bo na przykład podam takie przykłady.
Nuclear missile ready.
Warcraft 3, ulubiona rasa, nie umarli. Heroes 3, a w ogóle Heroes, w ogóle, no to Nekropolia.
Make up your mind.
Nie wiem co tam jeszcze. Warhammer, no to Nekroni.
Well?
Też znowu Nekro. <laughs> Dobra, użyj to. Nie, no chociaż tu. Świetnie, o i zobaczycie.
Nuclear launch is under attack.
No. Tam coś strzela przeciwlotnicze, ale chcę wam to pokazać. No. Patrzcie. Takie coś. No i widzicie ten właśnie błąd, o którym wspominałem, czyli bunkier rozwala, a jednostki zostają nietknięte. To jest dość trochę chamskie. Zależy, z której strony się na to patrzy. Co ja patrzę? Może jeszcze jeden?
Your forces are under attack.
Coś mi atakuje. Nie, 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 nie. A dobra, już sobie poradzili.
Upgrade complete.
Jeden. Wy się wycofać. Drugi was sprowokuje do natarcia. Jeszcze jedne czołgusy. Chodźcie tu. Bo i tak nie wyjadą.
Base is under attack.
No. Norad, pokaż, co tam jest. Nie ma jakiegoś wolnego robotnika. Norad, pokaż, na co cię stać. Dobra, rozwalasz. Bardzo się z tego powodu cieszę. Dobra, wypakowanie, znaczy spakowanie. Tu się nic nie dzieje. Dobra, może zasejwuję. Coś mnie atakuje. W międzyczasie jak sejwuję.
Base is under attack.
Brać się za niego. Świetnie. Dobra, szybko to zrobię. Chociaż tu jeszcze, no... Jeszcze jest trochę tego wszystkiego. Coś tu jest? Nie. Coś to chaotycznie prowadzę teraz. Żadnego uformowania wojsk. Norad, zobacz, co tu jest. To będzie taki nasz zwiadowca. Tu chyba jest baza. Ale tutaj jest na pewno wrogu. Wayo! Albo wiecie co, tu jest tylko taki teren, żeby sobie gospodarkę wyrobić.
Your forces are under attack.
Nie. Wynocha, nie. Ale mi zjechali. Dobra, udało się. Tu, tu, tu. A ten niech naprawia. Snajper leci. W sumie mam już dużo czołgów, to lecimy na hama szybko. I znowu uszkadzam jednostki. Nie, gdzie on jest? Dobra, rozwal ich. Ci mnie denerwują. Dobra, i chodźcie tu. W sumie ten może się złożyć. Dobra, i wy tu, teraz tak. W sumie wszyscy, co mi zależy. Żeby nic się nie wyłożyło. I nagle mi tutaj w sam środek weszło. Nie! No właśnie, prawie uszkodziłem swój pojazd. Patrzcie, patrzcie, jaka rzeźnia! Tu by się przydała atomówka, ale mój snajper jest zbyt daleko.
Your forces are Under attack.
Nie. No, rozwal, rozwal. Kicha jest, ale ja chcę ją szybko skończyć, bądź okończyć. Jeśli się uda, a jeśli nie, to cofnę. Na razie cofaj się. Nie. Dobra, udało się. Jakoś to ogarnę. Dobra, naprawiaj Norada. Snajper. Jazda. No kurwa, ale niedojebany. Nie, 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 nie. Trzeba tu ich jeszcze sprowokować, bo jeszcze tam siedzi dużo tego.
Your forces are under attack.
Dobra, ale już powoli, powoli tracę. Dobra. Może was dwóch wezmę. Tak, tak i tak. Chlas. Chlas. No nie, to nie było zbyt dobre. Gdzie jest snajper? Snajperze! Czyń honory. I wykończ ich.
Nuclear launch detected.
No! Nie, tylko nie! Ciekawe, czy zadziała to. Teraz go zabiło, ale skoro pisało, to może się uda. Jeśli nie, to trudno. No widocznie nie. Musi cały czas żyć. Dopiero... Niedobrze. Szybko, szybko. Rozwalę cię to. Wjazd na chatę! Jeszcze neta rozłączyło. Ale jaja. Tu jest coś. Coś niebywałego. No. Dobra, coś pomaga, coś pomaga. Szybko, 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 szybko. Wajo, wajo. Rozwalać to, rozwalać. Nie opierdzielać się. Szybko, szybko. Szybko, panowie, będziecie niezłymi komandosami od działań dywersyjnych.
Tyk, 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 tyk. Dobra, tego nie muszę rozwalać. To rozwalcie. No w sumie te najważniejsze budynki. Czy coś tu jest? Coś tu się ukrywa? Chyba domki też muszę rozwalać. O.
Not enough energy.
Chodźcie tu, Marinsi. Pomożecie Noradowi, a czołgusy już sobie powinny poradzić. Wiecie co? Jeszcze sobie je rozłożę. Okej. To by było tak. Chyba wszystko oczyszczę. W sumie Norad już sobie sam poradzi. No. Tylko żeby się nie okazało, że tu nagle gdzieś robotnik sobie zrobił bazę. Tego też nie lubię. Ale to jest wredne czasami. No! Ile można czekać? Pakowanie. I napierdzielanie. Wajo! Dobra. No i co jest? Jeszcze tu coś jest? O, tu jeszcze chyba mają. Znowu to chyba zrobię na trzy części, chociaż to ostatnio to akurat takie krótkie było. Dobra, leć jeszcze tu Norad. Właśnie tu, bo tu jeszcze chyba jakieś wojska były i budynki. Ciekawe, czy to jeszcze będą zaliczać do zniszczenia. Mam na myśli, że to trzeba rozwalić. No. Ojo, o kurde. Tu coś jest.
Yes, sir. Move it. Delighted to, sir.
Nie wypatrzyłem wszystkiego. Dobrze, szybko, szybko. Bardzo pięknie, że tak szybko działacie, panowie. Bardzo mi się to podoba. Terranie to jedyna nacja ludzi, która mi się podoba. Może z łaski swojej użyjesz Yamatogona. Okej. Czołgusy. Chodźcie tu. No i to już chyba wszystko. Pięknie! Szybko mi to poszło.
Okej.
This is Duke. The emitters are secured and online.
Tu jest Duke.
Who authorized the use of psi emitters?
I did, Lieutenant.
What? The Confederates on Antigua were bad enough, but now you're going to use the Zerg against an entire planet? This is insane.
She's right, man. Think this through.
I have thought it through. Believe me. You all have your orders. Carry them out.
Duke wykonał zadanie. A tu coś się działo niebywałego. Jakieś kłótnie i inne pierdoły. A ja skończyłem misję i tylko to się liczy dla mnie. Straciliśmy 20 jednostek, ale to jest nic w porównaniu do tego, ile zabiliśmy. Synowie Korhalu wygrywają przeciwko dwóm nacjom Konfederacji. Budynki. Straciłem 4, z tego pewnie 3 były... 3 były pewnie wieżami przeciwlotniczymi i tyle. Tak mi się wydaje. Dobra. To by było na tyle. I mi się udało ukończyć kolejną misję, a ja się na razie z wami żegnam. Do usłyszenia. Na razie. Bo wkrótce ciekawsza misja będzie. Trzymajcie się.